Poniedziałek, 31 dzień lipca, Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Muzeum Grodu Santok skupia się na zachowaniu dziedzictwa kulturowego i historycznego regionu już od 45 lat. Z tej wyjątkowej okazji przed siedzibą muzeum w gminie Santok stanęły tablice prezentujące niezwykłą historię tej placówki. Wystawa, która zaprasza do odkrywania przeszłości, będzie dostępna dla zwiedzających do końca wakacji.
W tym roku obchodzimy 45 lat Muzeum Grodu Santok. Dokładnie 45 lat temu, w czerwcu w 1978 roku, ówczesny zarządca gminy Albin Kryszko i ówczesny dyrektor Muzeum Lubuskiego Zdzisław Linkowski podjęli taki pomysł, żeby tu w Santoku otworzyć miejsce, nawiązując do dosyć niezwykłej historii Santoka, jego znaczenia w historii Polski. I w tym roku przygotowaliśmy taką wystawę plenerową, dostępną cały czas dla wszystkich, nawet kiedy muzeum jest nieczynne, można sobie podejść, przeczytać, jak ta historia muzeum przebiegała. I na tych kilku tablicach pokazujemy te pierwsze wykopaliska w Santoku, kiedy pojawia się w ogóle świadomość, że tutaj mamy średniowieczne grodzisko i jest pokazana historia, jak to muzeum się rozwijało przez lata, od de facto takiej początkowo sali udostępnianej czasowo, do w tej chwili funkcjonującego pełnowymiarowo muzeum, gdzie prowadzimy i zajęcia edukacyjne i można z przewodnikiem zwiedzać tutaj samo muzeum czy okolice Santoka, więc taki rozwój dosyć duży nastąpił przez te 45 lat. Tablice zawierają kalendarium, czyli te wszystkie ważne daty tutaj dla historii naszego muzeum. Zawierają też zdjęcia archiwalne, zarówno z naszych zbiorów, jak i z zbiorów Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu, która też ma tutaj taki patronat naukowy nad Santokiem. Mamy fotograficzną dokumentację tych pierwszych badań archeologicznych, jeszcze przedwojennych i późniejszych badań polskich po II wojnie światowej, ale też taką dokumentację, jak to muzeum tutaj się rozwijało i jak wyglądały poprzednie ekspozycje. Jeśli chodzi o samo Muzeum Grodu Santok, to również jest to miejsce, które warto odwiedzić. Warto zobaczyć naszą wystawę stałą, gdzie poznajemy historię grodziska w Santoku, które rozwijało się od VIII wieku z niewielkiej osady handlowej do Grodu Piastowskiego w X wieku. W XII wieku jest taka kulminacja rozwoju i w XV wieku to grodzisko zostaje opuszczone. To wszystko jest na naszej wystawie pokazane. Również pokazujemy bardzo duży zbiór zabytków, które zostały wykopane na grodzisku i które też świadczą o historii, która tam się wydarzyła. A obecnie mamy też otwartą wystawę czasową Pozdrowienia z Santoka, to zbiór przedwojennych pocztówek i te miejsca zostały współcześnie sfotografowane, także też możemy zobaczyć, jak tutaj cały teren gminy Santok zmienił się przez te ostatnie kilkadziesiąt lat.
Obchody Święta Województwa Lubuskiego w Lubniewicach za nami. Lubuszanie mogli zobaczyć zabytkowe auta, poćwiczyć zumbę i posłuchać artystów lokalnych, ale i nie tylko. Gwiazdami wieczoru byli Łukasz Łyczkowski, zespół Piąta Rano oraz grupa Demono z Andrzejem Krzywym na czele.
25 lat samorządu województwa lubuskiego to jest doskonała okazja, żeby spotkać się z mieszkańcami w pięknych zakątkach naszego regionu, na północy, na południu, porozmawiać o najważniejszych sprawach, o tym, co nas dzisiaj dotyka, ale też jest to świetna okazja, żeby podsumować, że naprawdę mieliśmy szczęście, że powstał region lubuski, że udało nam się to. Ludzie są zadowoleni, mają poczucie szczęścia, relacje międzyludzkie też się poprawiły, bo przecież pamiętamy, jakie były też, jaka była konkurencja między Zieloną Górą, Gorzowem. My dbamy o zrównoważony rozwój. Udało się sfinansować bardzo dużo inwestycji w ramach strategii rozwoju województwa. Zadbaliśmy o szpitale, powstało Centrum Matki i Dziecka w Zielonej Górze, radioterapia, hematologia w Gorzowie, bazę pogotowia lotniczego. Połączyła nas S3, jest już nam do siebie bliżej. Zadbaliśmy też o dostępność transportową, teleinformatyczną, ale przede wszystkim o jakość życia, o silne społeczeństwo. Dbamy o nasze instytucje i dziedzictwo w obszarze kultury. Tutaj Lubniewice są doskonałym przykładem, w jaki sposób zadbaliśmy o przyrodę. Rewitalizacja parku wykonana w ramach funduszy. Tu też jest prawdziwa legenda, jest to miejsce miłości, ale nie tylko, bo piękna przyroda przyciąga, piękne jeziora lubuskie. I mam też takie wrażenie, że lubuskie jeszcze jest wciąż nieodkryte.
Wydaje się, że formuła się sprawdza. W tamtym roku już była pierwsza jako taka, że nie było to w jednym miejscu, tylko po kolei. I wydaje się, że teraz na każdym, w którym byłem, to bardzo dużo ludzi i chyba to jest najważniejsze.
To jest świetny strzał jakby w dziesiątkę, że święto województwa odbywa się w różnych miejscach. To jest bodaj piąte na mapie naszej, lubuskiego, gdzie świętujemy, bo mamy co świętować. To, co się działo właśnie tu w gminie Lubniewice, to jest efekt pracy mieszkańców, to jest efekt naszej pracy, bo dobrze wykorzystujemy te możliwości, które reforma i utworzenie samorządu stworzyły.
Dla mnie to jest ogromnie ważne właśnie, żeby mając obiekt tak ładny i tak ciekawy, otwierać go, pokazywać ludziom. Generalnie muszę powiedzieć, mając nazwisko właśnie historyczne, jak to się mówi, czuję się trochę kustoszem też historii zarówno rodziny, ale też historii Polski. I uważam, że należy o tym przypominać, pokazywać właśnie tą rodzinę, pokazywać te związki Jak to wszystko wcześniej funkcjonowało. A z Lubuskiem jesteśmy związani od niedawna, mimo tego, że nazwisko nasze Lubomirski bardzo pasuje, myślę, do tego regionu. A już nie mówiąc o Lubniewicach, bardzo dużo osób pyta, czy właśnie jesteśmy jako rodzina związani, bo to lub, prawda, jeszcze Lubiąż do tego. Więc jesteśmy związani wprawdzie od niedawna, ale z wielką przyjemnością i muszę powiedzieć, że ja się ogromnie cieszę, jak tyle gości się pojawia u nas. Byle więcej, zapraszamy.
Jest to przykład ciekawej współpracy między Urzędem Marszałkowskim, tutaj księciem Janem Lanckorońskim-Lubomirskim i gminą Lubniewice. I współpraca, która de facto pokazuje taką no, ciekawą lokalność w postaci rzemiosła, produktu, usługi.
Po ponad roku intensywnych przygotowań i wielu miesiącach spędzonych na dopieszczaniu rozmaitych detali organizacyjnych w Gorzowie odbyły się 99. Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce. Choć pogoda przez weekend była bardzo kapryśna, to sportowcom towarzyszył komplet widzów na trybunach. Całe wydarzenie przebiegło w aurze niesamowitych sportowych emocji i pozytywnej rywalizacji.
Mistrzostwa Polski już za nami. Powoli już, znaczy tak naprawdę już prawie skończyliśmy sprzątanie stadionu. Trybuna się demontuje, za chwilę pewnie wyjedzie ta dodatkowa, która była postawiona na czas mistrzostw. No bardzo cieszą sukcesy gorzowian, szczególnie te dwa złote medale, czyli Nikola Chorowska i Łukasz Żok. Dzisiaj widziałem, że już są w Chinach na uniwersjadzie, więc dosyć, dosyć ambitnie mają, ich kalendarz jest dosyć ambitny, więc fajnie, że już będą walczyli o kolejne medale. Te złota na pewno bardzo cieszą, tym bardziej, że zostały one pobite razem z rekordami życiowymi tych sportowców. Zaskakujące, dla mnie zaskakujące złoto 4x100 AZS-u AWF, bardzo fajnie. No i świetny wynik Mariki Majewskiej przez płotki. Super, że ten brązowy medal wywalczyła, bo miała naprawdę bardzo ciężki sezon i myślę, że to, że mogła zdobyć te dwa brązy w czasie Mistrzostw Polski, to na pewno ją mocno podbudowało i miejmy nadzieję, że ten przyszły sezon będzie jeszcze lepszy. Więc tutaj na pewno się cieszymy z tego, że gorzowianie u siebie na własnym stadionie mieli okazję przed własną publicznością zmierzyć się z przeciwnikami z całej Polski. Bardzo fajnie, że mamy też medale, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski. Tak naprawdę rzeczy, których kibice nie widzieli, jakieś problematyczne, które wynikały na stadionie, no to tak jak na szczęście kibice nie widzieli, znaczy współorganizatorzy, czyli Polski Związek Lekkiej Atletyki też ich nie widział, a gdzieś tam jakieś błędy oczywiście się zdarzyły, my sobie z nich wyciągamy wnioski, ale ogólnie rzecz biorąc jesteśmy zadowoleni, że na tak małym, tak kameralnym stadionie udało się przeprowadzić tak dużą imprezę.
To nie było łatwe, pewne rozwiązania, które tutaj zastosowaliśmy, sprawdziły się i miejmy nadzieję, że to nie była ostatnia impreza, jaką zorganizujemy na tym stadionie. Wprawdzie o Mistrzostwa Polski Seniorów będzie już ciężko, no bo jest długa kolejka o tej imprezę, ale myślę, że jakieś kategorie wiekowe typu U23, U20 to na pewno będziemy aplikować i starać się o to, żeby jeszcze organizować na tym stadionie.
Wakacje to czas, kiedy wzrasta liczba zdarzeń związanych z pożarami, wypadkami i innymi zagrożeniami. Dlatego strażacy muszą być gotowi na szybką i skuteczną reakcję. Jak radzą sobie w sytuacjach, kiedy występuje kilka zdarzeń naraz i jak zapobiegać powstawaniu niebezpiecznych sytuacji? Zapraszamy na materiał.
Przede wszystkim reagujemy. Pamiętajmy o tym, że to są niezwykle groźne sytuacje. Mamy do czynienia podczas pożaru mieszkania z różnymi związkami, które mogą się wydzielać podczas procesu spalania. Bierze się to przede wszystkim z różnorodności elementów, które są na wyposażeniu naszego mieszkania, od plastików poprzez meble, również znajdują się czasami różnego rodzaju środki niebezpieczne w postaci chociażby lakierów czy olejów. Na to należy zwracać szczególną uwagę i jeżeli wyjeżdżamy na przykład na wakacje, pamiętajmy o tym, żeby sprawdzić, czy mamy zakręcony gaz, sprawdzić, czy mamy odłączone urządzenia elektryczne, które nie ma potrzeby, żeby pozostawały podczas naszej nieobecności. Jeżeli mamy zaufanego sąsiada, oczywiście to warto wspomnieć mu słowo, żeby od czasu do czasu zajrzał do naszego mieszkania. Bardzo często się tak zdarza, że oprócz pożaru w jednym końcu miasta, w kolejnym mamy wypadek, czy jeszcze dodatkowy pożar, czy jeszcze inne zdarzenie, bo tutaj trzeba pamiętać o tym, że Straż Pożarna działa w bardzo szerokim spektrum zdarzeń. Nie ma możliwości, żeby zabrakło strażaków. Działamy w systemie, w tak zwanym krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym, w którym funkcjonuje nie tylko Państwowa Straż Pożarna, ale również ochotnicze straże pożarne. I jeżeli dochodzi do sytuacji, kiedy większość sił i środków z miasta skierowana jest, załóżmy, na jakiś duży pożar zlokalizowany w jakimś obrębie, czy to miasta, czy powiatu, wtedy odpowiednie siły i środki z innych jednostek najbliższych są kierowane do kolejnego zdarzenia. Jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że jednak mimo to brakuje strażaków, przykładem może być ostatni pożar w Zielonej Górze w Przylepie, kiedy tak naprawdę wszystkie możliwe siły i środki z całego powiatu zostały wrzucone do pożaru, wtedy dysponuje się poprzez Komendę Wojewódzką powiaty ościenne, a więc siły i środki strażaków i samochody z powiatów ościennych. Kiedy Tutaj jest za mało tych odpowiednich sił i środków, dysponuje się z poziomu krajowego, więc nie ma możliwości, żeby doszło do takiej sytuacji, że przy jakimś zdarzeniu zabraknie strażaków.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie informacji Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam jutro o godzinie 17:30. Do zobaczenia.